the faith
Jezus patrzy na wiarę
of all of us, the church,
nas wszystkich, Kościoła, zgromadzenie Boga.
an assembly of God, in a very small way here,
W taki bardzo mały sposób tutaj,
but giving the whole opening of the whole world coming to Jesus Christ.
ale daje takie otwarcie dla całego świata, aby przyszedł do Jezusa Chrystusa.
And young people,
I młodzi ludzie,
you are being prepared.
wy jesteście przygotowywani.
It is your time.
To jest wasz czas.
God is preparing you in a mighty way
Bóg przygotowuje was z całą swoją mocą, abyście przygotowywali lud
to prepare the people for the second coming of Jesus Christ.
na drugie przyjście Jezusa Chrystusa.
Young people,
Młodzi ludzie,
and when I talk about the, the second coming of Jesus Christ, I'm not saying that I know.
i gdy mówię, i gdy mówię o powtórnym przyjściu Chrystusa, to nie znaczy to, że wiem, kiedy On przyjdzie,
We, we don't know when he's coming, but we hope and believe.
ale my mamy nadzieję i my wierzymy.
Are you hearing what I'm saying?
Czy słyszycie, o czym mówię?
I'm not saying we believe and hope,
Nie wierzę, nie mówię, że my wierzymy, ale że mamy nadzieję.
because it's not up to us
Ponieważ to nie zależy od nas, aby wierzyć,
to believe that Jesus may come again.
że Jezus może przyjść powtórnie.
We hope,
My mamy nadzieję i to są błogosławieństwa,
and these are the blessings, we hope and believe that he's coming.
co do których mamy nadzieję i wierzymy, że przyjdą.
But when you have faith,
Ale kiedy masz wiarę, to nie mówisz:
you don't say, I hope I am healed.
ja mam nadzieję, że jestem uzdrowiony.
I hope I have received the Holy Spirit.
Mam nadzieję, że przyjąłem Ducha Świętego.
You stand to what the Lord has told you.
Ty stoisz wobec tego, co Pan ci powiedział.
If you are saying the psalm, if you are praying the psalm,
Jeśli modlisz się psalmem:
the Lord is my strength.
Pan jest moją mocą,
That is, it's true.
to to jest prawda.
You don't say, I know that the Lord one day will give me the strength.
Nie mówisz: wiem, że Pan pewnego dnia obdarzy mnie siłą.
The Lord has said it.
Pan powiedział to, On jest twoją mocą.
He is your strength. Take it now.
Przyjmij to. Teraz.
Amen?
Amen.
Idziesz do pokoju? Amen.
So, uh, Let's see, let's see a, a, a woman in the Bible.
Mam do pokoju.
Przyjrzyjmy się pewnej kobiecie w Biblii.
She was suffering
Ona cierpiała.
Mówisz tak, No to
from hemorrhage
Cierpiała na upływ krwi
Mam
for twelve years.
od dwunastu lat.
And this woman
I ta kobieta
had gone to so many doctors,
udawała się już do tylu lekarzy
and even to the extent of going to witch doctors.
i nawet udawała się do czarnoksiężników.
And the word of God tells us
A Słowo Boże mówi nam,
she did not get healing.
że nie otrzymała uzdrowienia.
And even she, she became worse.
Nawet jej się pogorszyło.
There are some people here,
Są tutaj pewne osoby,
you have been going to so many doctors
udawaliście się do tylu lekarzy
and you did not get healed.
i nie zostaliście uzdrowieni.
The Lord is releasing so many people
Pan uwalnia tyle osób
from the sicknesses that have been taken to be incurable.
z chorób, o których powiedziano, że są nieuleczalne.
This woman,
Ta kobieta, Biblia nam mówi,
the Bible tells us that she came
ona przyszła,
to a crowd,
przyszła wobec wielkiego tłumu,
to a congregation like as we are. Maybe it was more than this or it was less.
na zgromadzenie takie jak to, może było tam więcej osób, może mniej.
She was even afraid to reach out to Jesus Christ.
Ona nawet bała się, aby podejść do Jezusa Chrystusa.
I can understand this.
Mogę to zrozumieć.
When I went to Rome my, my first time,
Kiedy po raz pierwszy pojechałem do Rzymu,
since Rome is known as a, a holy city,
ponieważ miasto Rzym jest znane jako miasto święte,
as I entered the Vatican Church, the Basilica,
kiedy, kiedy wszedłem do Bazyliki Watykańskiej,
I was afraid reaching out to the altar of Saint Peter
to bałem się podejść do ołtarza Świętego Piotra,
because I was thinking of my sinfulness and worthlessness.
ponieważ rozmyślałem o mojej grzeszności i słabości.
It took me a month
Potrzebowałem całego miesiąca,
before I could move there.
zanim mogłem tam podejść.
I had, I was taking the Bible seriously,
Podejmowałem na bardzo poważnie Biblię,
that the publican went at the foot of the, the temple and cried for his sins.
Że kiedy ten człowiek zapłakał nad swoimi grzechami,
When we cry for our sins,
kiedy my płaczemy nad naszymi grzechami,
Jesus comes
to wówczas Jezus przychodzi
and dwells in us.
i przebywa w nas i mówi nam,
And he tells us, your sins
że twoje grzechy
are forgiven.
są ci odpuszczone.
My son, my daughter,
Mój synu, moja córko,
take your mat and go.
weź swoje łoże i idź.
So that, that's what the Lord is saying to us.
To właśnie nam Pan mówi.
That's what he said to me
To właśnie mi powiedział,
when I was in Rome.
gdy byłem w Rzymie
And one day I was walking in the compound of the university, the Gregorian University.
i gdy któregoś dnia chodziłem po terenie Uniwersytetu Gregoriańskiego
And the Jesuit priest saw me.
i zobaczył mnie tam pewien ksiądz jezuita
And he said, are you a priest from Uganda?
i zapytał mnie, czy ty jesteś księdzem z Ugandy?
I said, yes.
Ja odrzekłem, tak.
Are you John the Baptist?
Czy jesteś Jan Chrzciciel?
I said, yes.
Powiedziałem tak.
He said, why are you proud?
To zapytał mnie, dlaczego jesteś taki dumny?
I said, why?
Ja zapytałem, czemu?
He said, you have a gift of healing,
On odrzekł, ponieważ masz dar uzdrawiania,
but you don't want to show it as if it is yours.
ale chcesz go pokazać, chcesz go pokazać tak, jakby to był twój dar.
It's not your gift.
Ale to nie jest twój dar.
It's a, it's for building up the church.
Ten dar służy budowaniu Kościoła.
I was there,
Ja tam stałem,
but I didn't know what the Lord was doing when people came to confession.
ale nie widziałem, co takiego czyni Pan, kiedy ludzie przychodzili do spowiedzi.
Many people, as they confess their sins,
Wiele osób, gdy wyspowiadały się ze swoich grzechów
and as we were receiving them in the body of Jesus Christ,
i kiedy zostały przyjmowane do ciała Chrystusa,
being restored and empowered by the Holy Spirit,
gdy były odnawiane i otrzymywały moc od Ducha Świętego,
they got healed.
to wówczas te osoby doznawały uzdrawiania i dawały świadectwo o tych uzdrowieniach.
And they gave testimonies without informing me. And this priest came.
I ten ksiądz przyszedł i powiedział mi,
He told me, it is not about you.
że tu nie chodzi o ciebie, powiedział do mnie.
It's not your gift.
To nie jest twój dar.
God has given it to you for building up the church, the community of God, the family of God.
Bóg dał ten dar, aby budować wspólnotę Bożą, rodzinę Boga.
I had to go and consult with Jesus before the Blessed Sacrament.
Musiałem pójść i skonsultować się z Jezusem przed Najświętszym Sakramentem.
Is it true?
Czy to jest prawda?
<laughs> And then the, the Lord responding back, the, I, the tongue began to beat and beat and beat. I thought I was getting mad in Europe. He was giving me, the, instead, he answered by giving me a gift of tongues.
Tak więc, ale w zamian za to Pan odpowiedział, dając mi dar języków.
And I, I was asking, how am I going to be like those people? I have seen you hear them.
I ja się zapytałem siebie samego, jak ja mogę być jak ci ludzie, balalala.
It was so terrible. The way the Lord responds to us
Sposób, w jaki Pan nam odpowiada, jest naprawdę cudowny.
is marvelous. And this man whom he used
I ten człowiek, którym On się posłużył,
to speak to me,
aby przemawiać do mnie,
some time back, I was in Portugal,
jakiś czas temu byłem w Portugalii
and they told me how he converted.
i powiedziano mi, jak on się nawrócił.
He was in front of the church.
On stał przed kościołem.
You know, even the churches, the bells that ring in the morning,
Nawet kościół, te dzwony, które słyszymy rankiem i po południu,
in the afternoon, they testify to the faith that we have.
one świadczą o wierze, którą my mamy.
It will continue to remind you, even if you don't go, Jesus is the Lord, Jesus is the Lord, come, come, tin, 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 tin. You will, even if you put you in your ears, you try to block them, that bell will continue telling you, why are you not letting your heart open?
I te dzwony, nawet jeśli nie pójdziesz do kościoła, cały czas ci będą przypominać, Jezus jest Panem. Nawet jak zatkasz sobie uszy, to będą cały czas ci przypominać, dlaczego nie otwierasz swego serca.
So this man was, uh, working as an army man, as a marine.
Tak więc ten mężczyzna pracował w marynarce,
He was, he had been baptized a long time ago as a Catholic.
został ochrzczony w kościele katolickim wiele lat wcześniej.
He was not practicing,
On nie praktykował,
but that did not take, take away the fact that he had been marked already with that indelible mark of baptism.
ale to nie oznacza, że zabrano mu To tą pieczęć, którą otrzymał na chrzcie, pieczęć chrztu.
My dear sister, wherever you are, you were baptized. God has marked you for himself. He loves you personally.
Moja droga siostro, gdy na chrzcie Bóg okazał ci swoją miłość osobową, zostałaś naznaczona przez Boga.
So this priest, this man went to, to, to drink together with other people,
Ten mężczyzna poszedł pić z innymi ludźmi, ten marynarz,
and he found there some girls.
i tam spotkał pewne dziewczyny.
He befriended some of them, one of them,
Zaprzyjaźnił się z niektórymi, z jedną z tych dziewczyn
and he told her to go and wait for him at an hotel
i powiedział jej, aby poszła i poczekała na niego w hotelu,
where he would be now working, I mean, drinking a little bit more and chatting with his friends.
tam gdzie pił trochę więcej i rozmawiał ze swoimi znajomymi.
And when he finished,
I kiedy skończył,
he took a bus thinking he was going to his hotel.
on wsiadł do autobusu, myśląc, że jedzie do swojego hotelu.
And the, the bus was going to Fatima,
Ale ten autokar jechał do Fatimy,
two hundred kilometers from Fatima, from Lisbon.
dwieście kilometrów od Lizbony.
And by the time it was coming in the morning, he found himself in Fatima.
I gdy nastał ranek, to zobaczył, że jest w Fatimie.
Blessed Virgin Mary booked her for a powerful mission.
I tutaj błogosławiona Maryja Dziewica podjęła naprawdę niesamowitą misję.
God's ways
To są Boże drogi,
are not our ways.
a nie nasze drogi.
And
I
he told Blessed Virgin Mary,
on powiedział tam Maryi Dziewicy:
I understand why I am here.
rozumiem, dlaczego tutaj jestem.
You want me to give my life to your son,
Chcesz, abym oddał swoje życie Twojemu synowi.
and I'm going to ask to become a Jesuit.
I poproszę, chcę zostać jezuitą.
This man converted to Jesus Christ.
Ten mężczyzna nawrócił się.